Minął szybko bogaty w premiery wrzesień, nadchodzi równie obfity październik. Premiery miesiąca zaczynamy od dwóch premier trzeciego października. The Lamplighters League, dostępny na P C, Xbox Series X i S, Xbox One oraz Game Passie i relaksujący Index Station to Station na P C. piątego października powrót do korzeni serii Assassin's Creed w Mirage. Gra dostępna będzie na wszystkich platformach oprócz Switcha. szóstego października na Switchu ukaże się Detective Pikachu Return. Cztery dni później wjeżdża Forza Motorsport na P C, Xbox Series X i S oraz do abonamentu Game Pass. Następnie dwie premiery na P C, Total War Pharaoh oraz B O I. trzynastego października na P C, P S pięć oraz Xbox Series X i S pojawi się Souls-like Lords of the Fallen. Na tych samych platformach siedemnastego października ukaże się Indyk Wizard with a Gun, a na wszystkich platformach Sonic Superstars. Następnego dnia wpada Hellboy Web of Wyrd na wszystkich platformach. dziewiętnastego października dwie gry Hot Wheels Unleashed dwa Turbocharged na wszystkich platformach i Endless Dungeon na wszystkich platformach oprócz Switcha. Kolejnego dnia dwie ekskluzywne gry Super Mario Bros. Wonder na Switchu oraz Marvel's Spider-Man dwa na P S pięć. Idziemy dalej. dwudziestego czwartego dnia miesiąca otrzymamy Cities Skylines dwa na P C oraz w abonamencie Game Pass, a także The Lord of the Rings Return to Moria na P C oraz P S pięć. Dwa dni później polski Ghostrunner dwa na P C i konsolach aktualnej generacji. Następnego dnia Alan Wake dwa dostępny na P C, P S pięć oraz Xbox Series X i S. Miesiąc zamyka indyk o wspinaczce Jusant. Gra ukaże się na P C, P S pięć, Xbox Series X i S oraz w abonamencie Game Pass.